Witam wszystkich serdecznie. Chciałbym Wam zaprezentować kolejny projekt driftowozu amatorskiego, zaraz po projekcie BMW e46 Kompresor. Mianowicie teraz mamy BMW e46 z silnikiem M52B28TU. Na tą chwilę w pojeździe zostało zmienione zawieszenie na MTS Gold. Zostały założone kambery, fotel kubełkowy, kierownica sportowa, short shifter od Swagrów. Bardzo fajnie to działa. Kolejne modyfikacje, jakie przewiduję w tym samochodzie, to będzie zmiana kolektora dolotowego z M54B30, kolejne strojenie. Dzisiaj został też wymieniony sterownik silnika z krótką odcinką, popcornem, odblokowaniem zaworu DISA w pełnym zakresie obrotów. W środku wygląda to następująco. Kierownica, short shifter, zaprezentuję Wam, jak to działa. Fotel Cobra Bimarco 2, pod maską praktycznie seria, jeszcze seria. Nic tu wielkiego się nie dzieje, ale coś będzie się działo. Także zapraszam Was do śledzenia kanału i oglądania filmiku. Pozostało jeszcze założyć szperę 100%, która leży i czeka, i będziemy auto testowali na torze wyścigowym, driftowym. Zobaczymy, jak się sprawuje. Pozdrawiam Was serdecznie.
Przebiegi wchodzą bardzo fajnie, krótkie są. Naprawdę bardzo dobry jest ten short shifter. Jedyneczka.